Cześć. Jeśli myślisz o założeniu rachunku bankowego poza granicami Polski, to ten odcinek jest dla Ciebie. Przez ostatnie miesiące pytacie, jak otworzyć prywatny rachunek inwestycyjny za granicami Polski. Tylko w ciągu ostatnich 2 miesięcy dostaliśmy zapytania o otwarcie kont bankowych od osób prywatnych, polskich fundacji, a nawet dla polskich spółek operacyjnych. W sumie kilkadziesiąt milionów euro. Brawo! Czas najwyższy. Te 4 lata wojny na Ukrainie powinny nas czegoś nauczyć. Czy wiesz, że ukraińskie firmy dziś, w czwartym roku od inwazji Rosji na Ukrainę, nadal muszą się opowiadać, kiedy dokonują płatności za granicę i zdarza się, że nie mogą takiej płatności wykonać? Ukraiński biznes ma blokowane płatności zagraniczne dziś w październiku 2025. Czy wiesz, że niektórzy przedsiębiorcy na Ukrainie mają blokowane całe rachunki bankowe z powodów innych niż prawne? Może to już czas, abyś przestała się zastanawiać nad otwarciem rachunku bankowego dla twojej spółki poza granicami Polski. Zacznij działać. Może w ogóle powinieneś przenieść swój biznes za granicą. Nie czekaj. Zabezpiecz twoje pieniądze. Zabezpiecz pieniądze twojego biznesu. Powiem teraz, jak najszybciej otworzyć rachunek bankowy na przykładzie Szwajcarii. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ciekawy, zasubskrybuj mój kanał i bądź na bieżąco. Najprościej jest otworzyć rachunek bankowy dla osoby prywatnej. Mój rekordowy czas to tydzień. Jeśli Twoje pieniądze pochodzą z biznesu, to musisz wytłumaczyć, na czym polega Twój biznes. To może zająć kilka tygodni, w zależności od tego, jak skomplikowana jest struktura Twojej firmy. Jak tylko bank zrozumie, na czym polega Twoja działalność, dostajesz zielone światło i podpisujesz umowę. I to jest moment, kiedy Twoje pieniądze są bezpieczne. Możesz je przelać na Twój rachunek za granicą. Podobnie prosto jest otworzyć rachunek dla spółek inwestycyjnych czy holdingowych. Jeśli przedmiotem działania spółki będzie otrzymywanie dywidend i inwestowanie nadwyżek na rynkach finansowych, to jest to wymarzony klient dla banku w Szwajcarii. Przy czym znów bank musi zrozumieć, z czego będą dywidendy, czyli z jakiej działalności są wypłacane zyski do Twojej spółki inwestycyjnej. I taki proces trwa od kilku tygodni do 2 miesięcy. No a kiedy jest trudno? Trudno jest wtedy, kiedy rachunek ma otworzyć spółka operacyjna. Dostałam w ostatnich 2 miesiącach kilka telefonów właśnie od polskich spółek operacyjnych. Duże spółki akcyjne, niektóre notowane na giełdzie, chcą dziś przenieść swoje własne nadwyżki finansowe z Polski na rachunek zagraniczny. Cel jest jeden. Nie zarobek, nie podatki, ale zapewnienie płynności biznesu na wypadek zawirowań geopolitycznych. I wyobraźcie sobie, że dostajemy odmowy. Banki nie lubią spółek prowadzących biznes operacyjny.
Z trudem udało mi się znaleźć bank, który wyraził zgodę na przyjęcie środków takiej spółki. Samo szukanie banku trwało kilka tygodni. Teraz przechodzimy jeszcze przez proces compliance, czyli akceptacji naszego klienta. Tak więc nie czekajcie, to zajmuje czas. W zależności od rozbudowania Twojego biznesu powinieneś sobie dać na ten cel od 2 do 3 miesięcy. Jeśli teraz zaczniesz proces, a mamy listopad 2025, to może w lutym przyszłego roku, dopiero w lutym, będziesz miała otwarty rachunek bankowy. Nie czekaj. Druga trudność wynika z momentu, kiedy decydujesz się na otwarcie konta za granicą. Najgorsze, co się stało przy inwazji na Ukrainę, to panika również w Polsce i nagła chęć otwarcia rachunku bankowego w Szwajcarii przez praktycznie wszystkich. Wtedy pojawiły się kolejki. Czas otwierania rachunku wydłużył się do wielu tygodni. Niektórzy nie zdążyli. Dlatego zrób to teraz. A jeśli nie wiesz, od czego zacząć, zadzwoń. Pomożemy.